Siemaneczko, jestem Łasica Gaming. Chciałem pokazać, co na twoim drugim koncie dropnąłem Surga, to jest dowód. Na moim telefonie, drugim koncie, to mam 2700 pucharków i otwieram sobie właśnie tego Big Boxa tutaj. I wydropił mi Surg. Nie spodziewałem się, bo mógł mi tutaj wydropić właśnie, ogarnij sobie Kar albo Jackie. Ja tego nie rozumiem w ogóle, jak to jest możliwe. Szkoda, że tego nie nagrałem, ale nie wiedziałem, że coś mi wydropi, bo to konto nigdy mi praktycznie nic tutaj nie wydropiło na tym koncie, nie wiem. Ale zobaczcie, mamy teraz Surga na drugim koncie, szkoda, że nie na tym. No ale no, mam Surga na drugim koncie, tego bardzo fajnie. A to jest bardzo fajnie właśnie, karnetu nie musiałem kupować. Super. Tego no, zostawcie łapeczkę w górę i subika. Za to, że go dropnąłem, na poważnie. Nie wiem, jak to jest możliwe, to jest niemożliwe po prostu, że ja go dropnąłem. Ja się tym podjarałem w ogóle. Tego no, dziękuję wam za oglądanie.